Proste zadanie. Wszystkie zadania, które tutaj dzisiaj będę przywoływał, w zasadzie to są zadania z arkuszy maturalnych opublikowanych na stronie Centralnej Komisji Egzaminacyjnej. Moi drodzy, oceń, czy stwierdzenie wszystkie rybosomy w komórkach zwierzęcych są jednakowej wielkości jest prawdziwe. I taką odpowiedź należałoby uzasadnić. No więc pierwsza rzecz to analiza. Musimy się zastanowić, czy są, czy nie. Dopiero potem będziemy odpowiadali na to pytanie. Jeżeli sobie zdamy sprawę, że komórka zwierzęca jest komórką eukariotyczną, to znaczy również, że będzie zawierała mitochondria, tak? A tym samym mitochondria to są organella, które drogą endosymbiozy powstały z komórek prokariotycznych, z heterotroficznych bakterii, a więc w mitochondriach powinny nam się znajdować komór, rybosomy typu bakteryjnego. No to już wiemy, co powinno być i tak powinniśmy kierować się w odpowiedzi. Ale popatrzmy sobie na potencjalne odpowiedzi. Dwie pierwsze odpowiedzi. Wszystkie rybosomy posiadają podobną rolę w biosyntezie białka, dlatego muszą być takie same lub bardzo podobne. No widzimy błąd merytoryczny, że wszystkie muszą być takie same lub przynajmniej bardzo podobne. I widzimy jeszcze kawałek odpowiedzi nie na temat. Ja te odpowiedzi, które tutaj Wam zawieram, to są odpowiedzi, które gdzieś kiedyś moi, moi uczniowie wrzucili w jakieś arkusze i ja sobie pozwoliłem je po prostu tutaj przedstawić. Widzimy tą pierwszą część. Wszystkie rybosomy posiadają podobną rolę w biosyntezie białka. No przepraszam, ale to jest odpowiedź w ogóle nie na temat. Ta część przednia jest nie na temat, dalej mamy błąd merytoryczny. Źle.
Rybosomy w komórkach zwierząt to rybosomy komórek eukariotycznych, zatem są jednakowej wielkości. No znowu błąd merytoryczny, bo nie są jednakowej wielkości. Yy, po wszystkim. Ktoś zapomniał o mitochondriach. I wreszcie odpowiedź poprawna. Rybosomy w komórkach zwierząt występują w cytoplazmie oraz retikulum endoplazmatycznym i różnią się wielkością, więc jest to stwierdzenie nieprawdziwe. I tutaj, moi drodzy, ja widzę w, w tej chwili, że przede wszystkim przepisując to pytanie, tą odpowiedź, nie zawarłem jednej rzeczy, bo tak sformułowane ono jest błędne. Dopiero teraz to zauważyłem na, na własne oczy, bo te, które występują w retikulum i w cytoplazmie, to są te rybosomy eukariotyczne. Więc odwołanie się do nich i stwierdzenie, że są błędne, że są różne, byłoby niepoprawne. Dopiero gdyby, a tak było w tej odpowiedzi, ja ją źle przepisałem, rybosomy w cytoplazmie i w retikulum endoplazmatycznym oraz w mitochondriach i one różnią się wielkością, więc to stwierdzenie jest nieprawdziwe. Moi drodzy, pamiętajcie, że jeżeli pytanie wymaga od was ocenienia, czy stwierdzenie jest prawdziwe, czy nie, dajcie jasną i konkretną odpowiedź. Stwierdzenie jest prawdziwe lub nie. Nie samo uzasadnienie, bo to może sprawić, że również stracicie w takiej sytuacji punkt. Popatrzcie teraz na jeszcze jedną rzecz. Mamy kolejne pytanie tu nieco poniżej. Porównaj budowę rybosomów obecnych w komórkach zwierząt w mitochondriach oraz w cytoplazmie. To już nie jest z O K E, tylko z jakiegoś innego arkusza. Porównaj budowę rybosomów obecnych w komórkach zwierząt w mitochondriach oraz w cytoplazmie. I co my tutaj możemy zrobić? Odpowiedź napisana jedna. Rybosomy w komórkach zwierząt występują w cytoplazmie oraz retikulum szorstkim i różnią się wielkością i stałą sedymentacji. No znowu odpowiedź nie na temat i w dodatku te rybosomy nie różnią się między sobą wielkością, nie będą się różniły stałą Svedberga. Natomiast poniżej mamy rybosomy występujące w cytoplazmie są większe od rybosomów obecnych w mitochondriach. Mam porównanie, ale sednem w ogóle tego zadania jest nie tylko powiedzieć, że się różnią, ale wskazać kierunek tych różnic, powiedzieć, które są większe, które są mniejsze. Bez tego, nawet jeżeli mm, zdający napisałby, rybosomy cytoplazmatyczne i rybosomy mitochondrialne różnią się wielkością, to jest zero. Przy pytaniach typu porównaj musicie zawrzeć kierunek zmian. Musicie powiedzieć większe, mniejsze, szybsze, wolniejsze i tutaj świetnie sprawdzają nam się przymiotniki w stopniu wyższym, prawda? Większy, mniejszy. Bo jeżeli ktoś napisze, rybosomy występujące w cytoplazmie są duże, To, to nic mi to nie mówi, bo może w mitochondriach są większe. Rybosomy występujące w cytoplazmie są większe od tych w mitochondrium. Jest punkt, jest uchwycona różnica pomiędzy nimi. Moi drodzy, dalej. Komórki charakteryzujące się wysokim tempem syntezy białek, na przykład komórki trzustki, zawierają szczególnie dużo rybosomów. Takie komórki mają również dobrze widoczne, aktywne jąderka oraz, yy, oraz liczne mitochondria. Yy. Część rybosomów jest zawieszona w cytozolu komórki, a część przyłącza się do cytozolowej powierzchni błon siateczki śródplazmatycznej. Rybosomy występują również w matrix mitochondrii. Wykaż związek między mm, obecnością licznych rybosomów, i to w poleceniu było podkreślone, znaczy, że to jest bardzo ważne, w komórkach trzustki, a obecnością dobrze widocznych jąderek w jej komórkach. Moi drodzy, ja w międzyczasie, bo tak zerkam sobie też na, na komentarze, jeszcze raz tylko przypomnę, live będzie zapisany, będzie później dostępny, natomiast ile czasu potrwa, nie umiem wam w tej chwili powiedzieć. Ja go planowałem na godzinę, ale ja się potrafię rozgadywać. Także ja chciałbym skończyć go około osiemnastej, ale zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Jak będziecie później jeszcze mieli jakieś tam pytania, można ewentualnie coś spróbować wrzucić w komentarzach, może będę w stanie odpowiedzieć. A teraz przechodzimy sobie do tego pierwszego punktu. Związek między obecnością licznych rybosomów w komórkach trzustki, a dobrze widocznymi jąderkami w takich komórkach, prawda? No to patrzymy na odpowiedź. W jąderkach powstają liczne rybosomy potrzebne do syntezy białek w trzustce. Czy to jest odpowiedź poprawna? Ja już widzę w niej błąd merytoryczny, który sprawi, że zdający otrzyma tutaj niestety zero punktów. Dlaczego? W jąderkach powstają podjednostki rybosomów. I w takiej formie one z obszaru jądra komórkowego będą transportowane do cytoplazmy. Więc nie można powiedzieć, że powstają kompletne rybosomy. One będą składane dopiero w kompleksy y, translacyjne, kiedy się pojawi jeszcze m R N A, ale to już będzie po cytoplazmatycznej stronie błony jądrowej, więc odpowiedź na zero. Druga odpowiedź. W jąderkach syntetyzowane jest R N A. Błędna odpowiedź. Dlaczego? Ponieważ to nie jest w żaden sposób powiązane z rybosomami. Brakuje informacji, o jaki typ R N A chodzi. Przecież m R N A nie jest syntetyzowany w jąderku i jeszcze w dodatku pełni troszeczkę inną rolę. Jąderka uczestniczą w powstawaniu rybosomów. Odpowiedź bardzo ogólna. Uczestniczą, ale w jaki sposób? Jaki jest ten związek? Tego związku brakuje. Natomiast jeżeli ktoś napisze, w dobrze widocznych jąderkach mamy odpowiedź, widzimy, że to będzie odpowiedź już na pytanie, prawda? Bo to jest w, w treści polecenia pytanie.
W dobrze widocznych jąderkach syntetyzowany jest rybosomalny R N A, będący składnikiem licznych rybosomów. No to my wiemy, że były liczne rybosomy, bo o to pytają. I pytanie było o jąderka. Jest związek? Jest. W dobrze widocznych jąderkach syntetyzowany jest rybosomalny R N A, czyli R R N A, będący składnikiem licznych rybosomów. Odpowiedź piękna. W jąderkach syntetyzowane są podjednostki rybosomów. To też jest poprawne merytorycznie. Widzicie różnicę. W jąderkach powstaje dużo rybosomalnego R N A, dlatego są one widoczne. Tutaj nawet bezpośrednio ten związek wydaje się niezawarty, ale z drugiej strony my wiemy, do czego służy R R N A. To jest jeden z dwóch elementów budujących nasze rybosomy, więc skoro w jąderkach powstaje dużo rybosomalnego R N A, to w ten sposób również pokazujemy, że to jest związek z tymi licznymi rybosomami. Gdyby było po prostu w jąderkach powstaje rybosomalne R N A, to nie byłaby odpowiedź poprawna, bo pytanie wyraźnie dotyczyło licznych rybosomów. Moi drodzy, to są kruczki. Niektórzy z Was w tej chwili myślą sobie, Boże, o czym ten człowiek do nas w ogóle mówi, ale tak jest, tak jest w istocie, na takie rzeczy trzeba zwracać uwagę. Patrzymy kolejny punkt. Wyjaśnij, dlaczego w komórkach trzustki znaczna część białek jest syntetyzowana na rybosomach przyłączonych do siateczki śródplazmatycznej, a nie jest na rybosomach cytozolu. W odpowiedzi uwzględnij i podkreślone funkcję trzustki w organizmie i funkcję szorstkiej siateczki śródplazmatycznej w komórce. Znowu pytanie nam bardzo wyjaśnia, nas za rękę prowadzi do tego, do czego powinniśmy e, zmierzać. I odpowiedzi przykładowe. Trzustka produkuje białka na eksport, dlatego muszą być syntetyzowane na szorstkiej siateczce śródplazmatycznej. No rzeczywiście na pozór odpowiedź całkiem rozsądna, bo ktoś sobie przeanalizował takie pytanie i pomyślał, co jest produkowane w trzustce. Insulina, glukagon to przecież hormony peptydowe, tak? Są tam produkowane enzymy trawienne, które później trafią do światła przewodu pokarmowego, też białkowe, więc trzustka produkuje rzeczywiście białka na eksport, dlatego muszą być syntetyzowane na retikulum endoplazmatycznym. Ale tu było pytanie, które bezpośrednio odwoływało się do tej szorstkiej siateczki śródplazmatycznej, a jednocześnie do wydzielania tych białek poza. I taka odpowiedź była troszeczkę jeszcze niewyczerpująca. Jeszcze tam brakowało pewnego elementu. Zaraz dojdziemy do jakiego. W trzustce zachodzi synteza białek enzymatycznych, które muszą być formowane na rybosomach w retikulum. No nie. To już druga odpowiedź jest odpowiedzią moim zdaniem niepoprawną, bo nie doprecyzowujemy, o jakie białka enzymatyczne chodzi. Czy chodzi o enzymy trawienne, czy chodzi o enzymy, które będą działały wewnątrz komórki. A tu funkcja trzustki w organizmie to produkcja enzymów bądź hormonów, więc trzeba było napisać enzymów trawiennych i wiemy, że na pewno chodzi o tą funkcję zewnątrzwydzielniczą trzustki.
Więc w tym momencie odpowiedź jest niepoprawna. Retikulum bierze udział w syntezie białek na eksport, a takie właśnie białka syntetyzowane są w trzustce. I znowu odwołujemy się do tego, że siateczka produkuje coś na eksport, ale nie doprecyzujemy, co ona jeszcze takiego robi. Tak naprawdę to rybosomy w zasadzie, nie sama siateczka produkuje te białka na eksport, prawda? Odpowiedź poprawna. W trzustce syntetyzowane są enzymy trawienne, no albo ta insulina, glukagon czy, czy trypsynogen, można było powiedzieć, a szorstka siateczka śródplazmatyczna umożliwia ich wstępną modyfikację, pakowanie i wydzielanie wewnątrz komórki, bo te pęcherzyki się przecież odrywają od komórki, wędrują sobie dalej. W tym momencie będzie to odpowiedź jak najbardziej poprawna. Zwróćcie uwagę, że tutaj funkcja siateczki śródplazmatycznej jest precyzyjnie opisana. Nie produkują białka, bo to rybosomy odpowiadają za produkcję białek. Tu zachodzi ich wstępna modyfikacja, pakowanie, wysyłanie dalej. Natomiast trzustka, rola trzustki również jest bardzo jasno określona i w tym momencie ja do takiej odpowiedzi no nie mogę się przyczepić jako do odpowiedzi, która by była nieprecyzyjna. Moi drodzy, dlatego bardzo mocno apeluję, abyście się jednak na maturze starali przede wszystkim no, trzymać tych wszystkich konkretów. Idziemy dalej, idziemy do kolejnego podpunktu w tym zadaniu. Określ, na czym polega różnica między rybosomami występującymi w cytozolu a rybosomami występującymi w matrix. W odpowiedzi porównaj oba typy rybosomów. I to jest właśnie przykład tego pytania, które tam wcześniej zawierałem. Rybosomy występujące w cytoplazmie są większe od rybosomów mitochondrialnych. Uwzględniamy kierunek takiej różnicy, a nie jedynie wskazujemy, że one między sobą będą się różniły. Dobrze. To kolejna rzecz. Produktem deaminacji w ludzkich komórkach są jony amonowe. Takie zadanie troszeczkę z pogranicza metabolizmu. Produktem deaminacji są jony amonowe. Powstająca przy ich udziale glutamina, aminokwas, jest uwalniana do krwi, z którą wędruje do wątroby. Zachodząca w wątrobie deamidacja powoduje ponowne uwolnienie jonów amonowych. Poniżej przedstawiono reakcje syntezy glutami, glutaminy z glutaminianu zachodzące w organizmie człowieka i tak dalej. Ja sobie już pozwoliłem tego tutaj nie wrzucać. Natomiast wyjaśnię, dlaczego jony amonowe są transportowane do wątroby w postaci glutaminy. W odpowiedzi uwzględnij właściwości amoniaku i sposób jego neutralizacji w organizmie człowieka. Moi drodzy, znowu, znowu bardzo ważna sprawa.
Ja w tej chwili, ja w tej chwili widzę jakieś informacje o tym, że się pojawiły jakieś problemy z moją widocznością. Mam nadzieję, że, że już mnie widać z powrotem. Natomiast wracając, wracając do meritum. Bardzo wyraźnie autor zadania tutaj zaznaczył, co tak naprawdę powinno się znaleźć znowu w odpowiedzi, prawda? Pytanie jest wyjaśnij, czyli przyczynowo-skutkowy ten, ta zależność musi się pojawić, ale jednocześnie właściwości amoniaku, sposób jego neutralizacji w organizmie człowieka. No to przyglądamy się, przyglądamy się bliżej tej odpowiedzi. Potencjalna odpowiedź, która na maturze w mojej ocenie byłaby niezaliczona. Jony amonowe transportowane są do wątroby jako glutamina, bo w wątrobie mogą być oddzielone od tej glutaminy i zneutralizowane. No dobrze, nie mamy określonego sposobu neutralizacji w organizmie człowieka, a to było nawet, nawet w poleceniu. I dodatkowo, czy mamy tutaj zawarte właściwości amoniaku? Już od razu na oczy się rzuca, że to są takie rzeczy, do których nie można się tutaj, można się tutaj przyczepić, zero punktów. Jony amonowe transportowane są jako nietoksyczna glutamina, bo w wątrobie zachodzi ich neutralizacja. Znowu nie wiem, jak jest ta neutralizacja prowadzona w wątrobie, a dodatkowo jony amonowe są transportowane jako nietoksyczna glutamina, ale to wcale mi nie oznacza, że uczeń, który napisał to, wie, że jony amonowe są toksyczne. Więc nie mam właściwości amoniaku i nie mam sposobu neutralizacji. A poprawna odpowiedź, jony amonowe są toksyczne. Można napisać alkalizują krew, prawda, bo mm, taka jest prawda. Są, stąd są transportowane w formie glutaminy. Można dodać, że nietoksycznej, ale autor zadania tego nie wymagał, do wątroby, gdzie od razu zostaną zneutralizowane w cyklu mocznikowym. Pokazaliśmy sposób jego neutralizacji, prawda? Nie trzeba już oczywiście opisywać tego, że gdzie zostaną przyłączone, podłączone jeszcze pod dwutlenek węgla i resztę fosforanową, że powstanie karbamilofosforan i tak dalej. Nie, o to już nie chodzi. Podać tylko, jak zostaną zneutralizowane w cyklu mocznikowym i odpowiedź jest wyczerpująca. Szukamy tego, do czego autor zadania zmusza nas wręcz, żebyśmy się odwołali. Kolejny przykład zadania. Zadania, które nie wiem dlaczego znowu sprawia problemy. Pantofelki żyjące w środowisku hipotonicznym przeniesiono do środowiska dla nich izotonicznego.
U pantofelków za regulację ilości wody w komórce odpowiadają wodniczki tętniące. Określ, jak zmieni się, obniży czy wzrośnie aktywność wodniczek tętniących pantofelków po opisanej zmianie środowiska. Odpowiedź uzasadnij, uwzględniając zjawisko osmozy. Moi drodzy, po raz kolejny musimy sobie odrobinkę pomyśleć, dokonać takiej analizy, przypomnieć sobie środowisko hipo, hiper, izotoniczne i wtedy będziemy wiedzieli, jak dalej mamy funkcjonować. A więc przenosimy pantofelka, prawda? Z pantofelek żył w środowisku hipotonicznym i przenosimy do izotonicznego. Jeżeli żył w środowisku hipotonicznym, to znaczy, że stężenie soli, tych związków osmotycznie aktywnych w pantofelku było wyższe. Pantofelek był hipertoniczny w stosunku do środowiska, a więc woda do niego napływała. Musiał się jej pozbywać, za to odpowiadają wodniczki tętniące. Następnie pantofelka przenosimy do środowiska izotonicznego, a więc w tym momencie woda będzie wędrowała w obie strony z tą samą prędkością, a więc ta aktywność tych wodniczek będzie ulegała zmniejszeniu, bo już nie ma potrzeby nieustannie pozbywać się tej wody, tak? I to już wiemy wszystko, co jest nam potrzebne do tego, aby dobrze odpowiedź sformułować. Nagle sobie czytamy. Aktywność wodniczek tętniących ulegnie zmniejszeniu na skutek zachodzenia zjawiska osmozy. Czy to nagle zacznie zachodzić osmoza? Raczej ten transport wody związany z osmozą ulegnie zmniejszeniu, prawda? Woda przestanie napływać intensywnie do komórki, więc mamy tutaj niedoskonałość tej odpowiedzi. Po przeniesieniu pantofelka do takiego środowiska zachodzi osmoza, przez co aktywność wodniczek tętniących spada. Znowu no, jest niespójność. Przenosimy, to ta, ten osmotyczny napływ wody powinien ulec zahamowaniu, a, a tutaj uczeń nic nie pisze o tym, że ten transport ulega wyhamowaniu. Nie widzę, dlaczego ta aktywność tych wodniczek tętniących spada. Gdyby było tylko określ, obniży się czy wzrośnie, to, to jeszcze okej, ale tutaj należało się odwołać w uzasadnieniu do zjawiska osmozy, ale należało uzasadnić taką odpowiedź. Podkreślajcie sobie zawsze te czasowniki operacyjne, będziecie pamiętali, żeby do wszystkiego się odnieść. Po przeniesieniu pantofelka do środowiska izotonicznego aktywność wodniczek tętniących spada, gdyż do komórki w takich warunkach woda nie napływa i nie jest ona tracona. I błąd merytoryczny. Moi drodzy, jeżeli coś jest w środowisku izotonicznym, to znaczy, że tempo napływu i wypływu wody jest takie same.
Natomiast to nie jest tak, że jak przeniesiemy pantofelka do środowiska izotonicznego, woda w ogóle nie będzie nam migrowała w żadną stronę, czyli błąd merytoryczny zero punktów. A poprawna odpowiedź: po przeniesieniu pantofelka do środowiska izotonicznego aktywność wodniczek tętniących obniży się, pytają o to, obniży się czy wzrośnie, gdyż do komórki w drodze osmozy przestaje napływać, zobaczcie, nadmierna ilość wody, którą należałoby usuwać. Woda dalej będzie napływała i wypływała, ale nie będzie jej nadmiaru, więc w tym momencie pantofelek nie będzie musiał się jej pozbywać. Staramy się znaleźć te, te sedno pytania, aby nasza odpowiedź idealnie w to trafiała. Idziemy dalej. Kwas foliowy, witamina z grupy B jest niezbędna przy podziale komórkowym, dlatego odgrywa szczególną rolę w tkankach, w których podziały komórkowe są intensywne. Pełni rolę koenzymu w reakcjach przenoszenia grup jednowęglowych w procesie syntezy zasad purynowych i pirymidynowych. Podczas tych reakcji kwas foliowy ulega utlenieniu, a regenerowanie polega na ponownej jego redukcji. Antagonistą kwasu foliowego jest metotreksat M T X. Wiąże się z centrum aktywnym enzymu odpowiedzialnego za reakcję redukcji kwasu foliowego dziesięć tysięcy razy silniej niż naturalny substrat. Metotreksat działa swoiście na dzielące się komórki głównie w fazie S cyklu komórkowego i dlatego jest stosowany w leczeniu wielu chorób nowotworowych. Ubocznym skutkiem opisanej chemioterapii okazuje się wpływ leku na inne prawidłowo dzielące się komórki organizmu, na przykład na niewyspecjalizowane komórki szpiku kostnego. Wybierz właściwe dokończenie zdania oraz jego poprawne uzasadnienie. No to jest pytanie bardzo proste. Nie musimy niczego sami tworzyć, tylko się zastanawiamy. Skoro wiemy, gdzie się ten metotreksat przyłącza i wiemy, że mamy trzy typy regulacji aktywności enzymów, inhibicję kompetycyjną, gdzie inhibitor i substrat konkurują o miejsce wiązania, niekompetycyjną, gdzie jest wiązanie trwałe gdzieś w pobliżu wejścia do centrum aktywnego, ale nie bezpośrednio z samym centrum aktywnym, i mamy regulację allosteryczną w zupełnie innym miejscu, regulacja odwracalna, ale regulator przyłącza się zupełnie poza centrum aktywnym, no to prawie wszystko już wiemy. I wobec tego, i wobec tego idziemy w kierunku poprawnej odpowiedzi na to, na to pytanie. Metotreksat. Po podaniu metotreksatu zachodzi inhibicja kompetycyjna, jak najbardziej, ponieważ metotreksat wiąże się z centrum aktywnym enzymu odpowiedzialnego za reakcję redukcji kwasu foliowego. Zobaczcie, gdyby to pytanie brzmiało inaczej, określ, czy jest to inhibicja kompetycyjna, czy niekompetycyjna i ją uzasadnij swoją odpowiedź. To widzicie, że tutaj znowu taka odpowiedź bazuje na konkrecie, prawda? Ponieważ substrat i, i metotreksat wiążą się do centrum aktywnego enzymu. Mamy konkret jakiś. Takich odpowiedzi od Was również się oczekuje, kiedy Wy sami macie je napisać. Ale teraz patrzymy dalej. <clears throat> Pytanie typu określ i uzasadnij, są dwa czasowniki operacyjne, to praktycznie wyjaśnię.
I teraz mamy. Określ, czy podczas leczenia pacjenta chemioterapią z wykorzystaniem dużych dawek metotreksatu można odwrócić inhibicję redukcji kwasu, reakcję redukcji kwasu foliowego za pomocą wysokiej dawki tego kwasu. Odpowiedź uzasadnij, odwołując się do właściwości metotreksatu. Moi drodzy, czytam. Taką inhibicję można odwrócić, gdyż jest to inhibicja kompetycyjna, więc podając nadmiar kwasu foliowego można wyprzeć metotreksat z centrum aktywnego enzymu, prawda? Dlaczego jest to odpowiedź błędna? Popatrzcie, u pacjenta leczonego chemioterapią, czyli my mówimy o człowieku, a nie o jakiejś teorii zupełnej. Wiemy również, że metotreksat wykazuje powinowactwo dziesięć tysięcy razy silniejsze, więc nie wiem, jaką, lekarzem nie jestem, ale nie wiem, jaką dawkę metotreksatu się podaje pacjentowi, ale załóżmy, podaje mu się jeden gram tego metotreksatu. Jeżeli tamten drugi yy, kwas foliowy ma dziesięć tysięcy razy mniejsze powinowactwo, to trzeba by było go dziesięć tysięcy razy więcej podać. Da się osiągnąć taką dawkę w organizmie pacjenta? Wątpię, prawda? W tym momencie w organizmie pacjenta takiej inhibicji odwrócić się nie da, więc jest to odpowiedź merytorycznie niepoprawna, błąd merytoryczny. Inhibicja jest nieodwracalna, druga odpowiedź, ponieważ metotreksat nawet podany w bardzo dużej dawce nie zdoła odwrócić inhibicji. I teraz, czy tutaj mamy odwołanie do właściwości metotreksatu? Ja nie widzę, prawda? Mamy informację, że może być podany w dużej dawce, poza tym to metotreksat podany w dużej dawce, to kwas foliowy musiałby być podany w bardzo dużej dawce. Więc jeszcze dodatkowo mamy błąd merytoryczny i nagle widzimy, że odpowiedź kupy się nie trzyma. Natomiast odpowiedź poprawna jest, da się, gdyż metotreksat wiąże się dziesięć tysięcy razy silniej z enzymem od kwasu foliowego. Czyli jest to w tym momencie, bo tu w pytaniu popatrzmy uważnie, określ, czy można odwrócić taką inhibicję. Da się? No nie da się. Nie wiem, być może ja przepisując to zrobiłem jakiś błąd. Na pewno, a, zamiast słowo jest powinno być nie da się, tak miało być, gdyż metotreksat wiąże się dziesięć tysięcy razy silniej z enzymem od kwasu foliowego. No uczeń tutaj już zastosował taki skrót myślowy, ale można było sobie z tym jeszcze poradzić, na to przymknąć oko. Ważne, że określił, czy ta inhibicja w tym konkretnym przypadku jest odwracalna, czy nie. No nie jest odwracalna i odwołał się do właściwości metotreksatu, pokazał, ile razy silniej wiąże się z enzymem odpowiedzialnym za redukcję kwasu foliowego.
Dalej. Odpowiedź poprawna. Nie da się tego zrobić, gdyż nie można w organizmie pacjenta uzyskać dostatecznie dużego stężenia kwasu foliowego. To jest właśnie ta sensowna, ta poprawna odpowiedź. Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie. Do usłyszenia, do zobaczenia. Na pewno jeszcze się będziemy mieli okazję. Mam nadzieję, że kiedyś w realu wszyscy spotkać. Do widzenia.